Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong. Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong. Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong. But you're so afraid to lose. Baby, I can't reach your heart. I can't face this world that's keeping us apart.
Nieukojony żal po tylu wspólnych wiosnach. Nie będzie tak jak było, żadna chwila tak radosna. Nie będzie, nie mam słów do tego, co się stało. Tak jest wszędzie, czemu nas to spotkało? Wiem, że mnie słyszysz, gdzieś daleko głową ruszasz. Łukając, uciekając, kreślę rymy. To ta dusza przyjaciela, który odszedł, tak mnie tchnęła do działania. Wykonuję to dla ciebie, to tak bardzo mnie pochłania. Pamiętam tyle chwil wizualizacji. Wspomnij razem ze mną i spokojnie zaśnij. Dziewczyny na kolonii, muzyka, wypady, wycieczki rowerowe, te bez wiedzy taty, horrendalne potyczki z nauczycielami, imprezy, alkohol, który lał się litrami, oszałamiał głowy gówniarzy, którzy pragną dać coś od siebie, nie pogrążyć się w bagno.
Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong. Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong.
Wiem, że to jest koniec spotkań tak oczekiwanych, odbierania telefonów od rodziców zatroskanych. Po nocach i za dnia, kiedy z uśmiechem na twarzy bawiliśmy się ciągle, jak nie jeden o tym marzył. Rodzina w rozpaczy, przyjaciele, kupa ludzi. Zostawiłeś nagle, my z tym musimy się trudzić. To coś musi znaczyć, że zabrano cię tam w górę. Opiekuj się nami, tak jak my za tobą murem. Pamiętamy wszyscy, co czujemy do ciebie. Pamiętamy, ile razy byliśmy w potrzebie. Nie zawiodłeś nigdy, twoja dłoń pomocna zawsze. Płaczę w melancholii, gdy na wspólne zdjęcia patrzę. Sprawiedliwości pragnę, ale jej już dawno nie mam. Miałeś plany, możliwości, nagle do widzenia. Żegnam się z tobą jak brat z bratem już na wieki. Niech ciężar bez pokuty okaże ci się lekki.
Anytime you feel like you just can't hold on, just hold on to my love. I'll help you be strong.
Byłeś tak młody, odszedłeś zbyt wcześnie, błaganie do modlitwy składam swe ręce. Ból tak strasznie ściska me gardło, robiłeś co kochałeś, wiem, że było warto. W głośnikach jeszcze nieraz zabrzmi twoja muzyka wyjątkowa, ta motocyklowa liryka. Ostatnie twoje słowa są niczym nekrolog, do której będziemy jeździć, nie wiem. Odważni nie żyją wiecznie, ostrożni wcale. Ty jak ninja wojownikiem się stałeś, niestety poległeś w tej ciężkiej walce. Stary, nawet nie wiesz, jak będziemy tęsknić strasznie. Te wersy teraz po nocy piszę wytrwale, to w hołdzie dla ciebie, kierując się żalem. Los nam cię zabrał, lecz Boże proszę oddaj, bo jak znamy malinę, to ci całe niebo zaora. To czyny mówią o tym, kim jest dany człowiek. Ty przez swoje stałeś się nieśmiertelny ziomek. Na pewno po niebieskich autostradach latasz, więc proszę spójrz tam z góry czasem na nas. Krzycząc do Boga wznosiłeś ręce do góry. Dla ciebie te kłęby i smród palonej gumy. Teraz ja krzyczę do ciebie, Boże, zabierz do siebie malinę, bo zginął na motorze. Czarny sezon 2012, śmierć zebrała żniwo motocyklistów właśnie. Przy drodze stanie krzyż, zapłoną znicze. Choć mam jeszcze nadzieję, że cię na bicie usłyszę. 18 lat to za mało, by odejść, powinieneś z nami być. Tutaj na co dzień jeden winkiel i nie ma cię wśród nas. Pamiętaj, zawsze z tobą motocyklowa brać. Dziękujemy za te bity, dziękujemy za te teksty, za motocykle i za autostrady. Twoje słowa dla wielu są jak Biblia, kult, wyznanie, motoreligia. Dziękujemy za te bity, dziękujemy za te teksty, za motocykle i za autostrady. Twoje słowa dla wielu są jak Biblia, kult, wyznanie, motoreligia. To czyny mówią o tym, kim jest dany człowiek. Ty przez swoje stałeś się nieśmiertelny ziomek. Na pewno po niebieskich autostradach latasz, więc proszę spójrz tam czasem z góry na nas. Krzycząc do Boga wznosiłeś ręce do góry. Dla ciebie te kłęby i smród palonej gumy. Teraz ja krzyczę do ciebie, Boże, zabierz do siebie malinę, bo zginął na motorze.